Siemano moi drodzy, dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek Babskiego Gadania. Będzie trochę na temat gotowania. Czasami mnie pytacie, czy ja lubię gotować. Jeśli oglądacie vlogi, to wiecie, że tak. To jest jedna z ulubionych moich czynności. I czasem też dostaję pytania, czy jakbym miała kogoś zaprosić do siebie, tak żeby on się poczuł jak w domu, to co bym mu ugotowała? I ja zawsze załatwiam tą sprawę bardzo prosto, bo ja po prostu mojego gościa pytam, co on lubi jeść i wtedy przygotowuję dla niego moją wersję tego jedzenia, które jest jakimś takim jego comfort food. Teraz opowiedzą Wam trochę na ten temat moje koleżanki.
Uwielbiam bawić się i eksperymentować w kuchni i pewnie przywitałabym kogoś e, jakąś kuchnią włoską, czyli makaronem. Jestem wielbicielką makaronów i mogłabym makarony jeść codziennie, zresztą co po mnie widać, ale e, staram się ograniczać.
Jeżeli chodzi o gotowanie, to muszę Wam powiedzieć, że ja jeszcze mieszkam z rodzicami i głównie gotuje moja mama, ale jeżeli mam y, okazję i na przykład y, mam okres, kiedy mieszkam z moim chłopakiem, to ja bardzo lubię gotować i często to robię, robię to właściwie codziennie i tak naprawdę moim ulubionym daniem są wszelkie sosy z makaronami, sosy z ryżami y, i lubię na przykład zrobić bardzo y, taki y, makaron z sosem bolognese.
Lubię gotować. Nie wiem, nie mam jakiejś specjalnej potrawy, którą lubię gotować. Lubię po prostu eksperymentować, gdzieś tam próbować nowych smaków. A jak ktoś do mnie przyjeżdża, to chętnie dzielę się jakimiś wegańskimi pysznościami, bo, bo tak właśnie na co dzień gotuję i lubię po prostu przekonywać ludzi, że to jest po prostu smaczne.
Nie lubię gotować codziennie. Jeśli chodzi o gotowanie, to zawsze wymieniamy się z moim chłopakiem Bartkiem i w miarę tak na zmianę gotujemy. A jeśli miałabym kogoś zaprosić do siebie, to zdecydowanie ugotowałabym mu, usmażyłabym mu naleśniki.
Lubię gotować, lubię też jeść. To, <laughs> to chyba nawet bardziej. <laughs> No i muszę sobie gotować, bo mieszkam sama ze współlokatorami, to wiadomo. No i cóż, no gotuję sobie, nie, nie jakoś spektakularnie tam, lubię łączyć różne smaki, a co bym zrobiła? Pewnie jakiś, nie wiem, makaron albo ryż z czymś. To, to lubię robić, to bardzo lubię robić. <laughs>
Bardzo lubię gotować, ale w sumie mój mąż też gotuje, także dzielimy się tym obowiązkiem, a myślałam nad tym, jak, jaką potrawę, chyba pizza. Pizza jest najlepszą odpowiedzią na wszystko.
Lubię gotować, ale tylko, w, tylko czasami. Bo jak nie mam humoru, to naprawdę wolę nie dotykać w ogóle naczyń kuchennych, bo przypalam nawet wodę. Natomiast jeśli już mam takie natchnienie i rzeczywiście na przykład mam taką, taką wenę jakąś, bo na przykład obejrzę jakiś program kulinarny, przepraszam, że się patrzę tam, ale są przepiękne okna, mam nadzieję, że czarszka to tutaj ładnie nakręci.
Nakręcę.
Nakręcę. <laughs> To, to gotuję. Gotuję. W ogóle mam taką, mam, mam taki jakby dar, że potrafię zrobić coś z niczego, więc to, co jest w domu, czasami zmienia się w całkiem niezłą potrawę.
Lubię gotować, ale to nie tak na co dzień, tylko jeżeli mam ochotę po prostu z czymś poeksperymentować, a jeżeli ktoś do mnie przychodzi, to takim najlepszym sposobem na to, żeby ktoś poczuł się jak w domu, jest moim zdaniem ciasto i może bym nie gotowała, ale coś upiekła.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście linki do wszystkich blogów, do wszystkich kanałów dziewczyn znajdziecie na dole w opisie filmu. Zajrzyjcie tam koniecznie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!